Cześć dziewczyny, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj Was zapraszam na pomysły na prezenty świąteczne. Myślę, że klimat nam już się bardzo udzielił, szukamy prezentów dla najbliższych, przede wszystkim szukamy inspiracji, no i fajnych pomysłów, także mam nadzieję, że dzisiaj Wam przemycę kilka naprawdę bardzo moim zdaniem udanych prezentów, które ucieszą Wasze najbliższe osoby, Waszych przyjaciół, ponieważ są to prezenty tak naprawdę dla każdego, będą też gadżety, będą świece, no będzie naprawdę klimatycznie, będzie świątecznie, także mam nadzieję, że przygotowałyście sobie coś do picia, na przykład kakao, coś może mocniejszego. Jestem ciekawa w ogóle, kiedy oglądacie moje filmy, także dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy to jest wieczór, czy od rana do kawy, także mam nadzieję, że razem miło spędzimy czas i dzisiaj Wam pokażę naprawdę fajne pomysły, budżetowe, no i takie, które na pewno Was ucieszą. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo cieszyłam się na ten film, ponieważ Wam chciałam pokazać perełki, które sprawdziły się u mnie w pielęgnacji, w takim życiu codziennym, ponieważ ja bardzo lubię korzystać z czasu, rozciągać go, słuchajcie, i chciałabym, żeby doba czasami trwała troszeczkę dłużej, dlatego też maksymalizuję swój czas i skupiam się na tych rzeczach, które przede wszystkim zajmą mi mało czasu. Śniadania, słuchajcie, myślę, że to jest najważniejszy posiłek w ciągu dnia, a jednak czasami mamy za mało tego czasu, żeby poświęcić na jakieś porządne śniadanie, więc chciałabym, żebyście skumulowały ten czas i faktycznie zrobiły coś smacznego, dobrego i przede wszystkim zdrowego, szybko. Także BlendyGo, słuchajcie, to jest jeden z takich moich ulubionych gadżetów, zresztą od wielu miesięcy pewnie obserwujecie go na moim kanale. Ja bardzo lubię ten gadżet, z uwagi na to, to tak naprawdę jest dla mnie niezbędnik, to nie jest już gadżet, bo ja, słuchajcie, miksuję w nim codziennie, robię masę na naleśniki, robię koktajle, blenduję sobie czasami taką szybką zupę, także to jest dla mnie masa inspiracji. Zresztą na stronie BlendyGo na Instagramie możecie zobaczyć dużo przepisów, zresztą ostatnio mi pisałyście, skąd ja mam takie fajne przepisy, właśnie stamtąd. Bardzo często robię ten koktajl oczyszczający z jabłkiem, cytryną, ogórkiem. No i jeszcze pamiętam, że napisałyście mi, żebym dodała pietruszki. Tak, faktycznie, słuchajcie, pietruszki wtedy nie miałam, ale słuchajcie, BlendyGo jest świetny, także dla mnie maksymalizacja czasu jest bardzo ważna. Przede wszystkim organizacja, to też zauważyłyście po moich vlogach, po moich filmach, po relacjach na Instagramie, że faktycznie ten czas kumuluję i bardzo dużo rzeczy robię w ciągu dnia, więc w momencie, kiedy na przykład ćwiczę wieczorem, to nie odpalam, słuchajcie, tej nóżki, która jest bardzo głośna, tylko po prostu wrzucam sobie banana, jogurt, zalewam mlekiem, dodaję odrobinę białka i mam posiłek potreningowy. I to jest, słuchajcie, taki idealny blender na porcję, bo my z Natanem mamy właśnie, każdy z nas ma swój blender, ja mam różowy, Natan ma czarny, ten jest bardzo uniwersalny. Ogólnie na Black Friday chyba czarny się najszybciej wyprzedał z tego, co widziałam, bo obserwowałam profil BlendyGo i tam właśnie pisali, że po prostu szybko się sprzedał, jest najbardziej właśnie uniwersalny. Też pisałyście mi, że kupiłyście dla swoich mężczyzn, to też jest fajna inspiracja dla prezent dla mężczyzn. Oni też chodzą na siłownię, trenują, lubią szybkie posiłki, lubią też miksować. Muszę Wam powiedzieć, że mężczyźni bardzo lubią koktajle. Masło orzechowe, białko, no to jest petarda, jeżeli chodzi o wartości takie energetyczne.
Możecie też zupę miksować, takie szybkie porcje sobie przygotować, ale co dla mnie jest najważniejsze, to to, że ten blender można wziąć ze sobą do pracy. On ma, słuchajcie, taki silniczek właśnie miksujący, odkręcacie, wkładacie sobie owoce, banana, w pracy możecie zalać mlekiem, możecie zalać wodą, to już kwestia po prostu jaką kaloryczność chcecie sobie dostarczyć. I po prostu miksujecie, wkładacie sobie owoce, warzywa, miksujecie w pracy, zalewacie przede wszystkim na świeżo, więc nie musicie przynosić takiej już zmęczonej, że tak powiem, porcji do zjedzenia w pracy, a muszę Wam powiedzieć, że w pracy posiłki też są bardzo ważne, też powinny nam sprawiać radość, a nie, że to jest taki obowiązek, bo w pracy muszę zjeść, a w domu dopiero, słuchajcie, gotuję. Także myślę, że też oszczędność ogromna jest czasu przy Blendy. To jest w ogóle blender bezprzewodowy, więc ładujecie go tutaj na wtyczkę. Możecie go podłączyć do laptopa, więc jest poręczny, słuchajcie, ten uchwyt mi się zawsze bardzo podobał, ponieważ po prostu go wyciągam z torebki, stawiam sobie na biurku i w momencie, kiedy naprawdę mnie złapie głód, miksuję, słuchajcie, na świeżo. To jest bardzo dla mnie ogromny plus. A kolejną oszczędnością czasu to jest, słuchajcie, suszarko szczotka. O, może tak. Ja dzisiaj właśnie wysuszyłam sobie nią włosy. Muszę Wam powiedzieć, że przede wszystkim pięknie układa je, bardzo ładnie rozczesuje i nawet, słuchajcie, od nasady ładnie je suszy i zobaczcie, ja w ogóle tak sobie zagęściłam ostatnio włosy, że wyglądam czasami, jakbym miała perukę, bo one są tutaj tak gęste i tak ładnie odbite od nasady, że wyglądają po prostu jak sztuczne włosy. Także ja się śmieję, że mam czasami włosy jak Barbie, bo faktycznie one po olejowaniu mają blask. I pisałyście mi, że ta suszarka nawet zrobi loki takie hollywoodzkie, także jestem tego <laughs> bardzo ciekawa. Ja w ogóle mam długie włosy i długo z Wami rozmawiałam na Instagramie, bo ostatnio naprawdę no, była bardzo miła rozmowa na temat tej szczotki. Zresztą ja jej nie zdążyłam przetestować, a dostałam tyle pozytywnych wiadomości na jej temat, <laughs> że po prostu nie mogłam się doczekać, kiedy ja ją użyję wieczorem czy rano, ponieważ ja rano suszę włosy. I muszę Wam powiedzieć, że jest efekt wow, bo ja się bałam, że ona będzie mi wyrywać włosy i na początku w ogóle myślałam, że ona się sama skręca, bo ja taką kiedyś miałam z Brauna, natomiast to jest jej ogromny plus, że tego nie robi, bo Wy same kontrolujecie, jak sobie nawijacie tą szczotkę na włosy i zobaczcie, ona bardzo ładnie rozczesuje włosy, w ogóle ich nie ciągnie. To Wam mówię szczerze, ja na to mega zwracam uwagę i zauważyłam, że mi tak ładnie rozjaśniła włosy, tak ładnie je tak nabłyszczyła. Ja, słuchajcie, użyłam takiego mleczka Pantene do włosów, także pisałyście mi, żeby też kupić taki olejek zabezpieczający, więc jeżeli macie jakiś swój typ, to dajcie znać, nie wiem, czy Matrix, czy jakieś inne są fajne. I ona, słuchajcie, zobaczcie, od nasady łapie te włosy, ładnie je układa i możecie to zrobić w ten sposób, że po prostu przeczesujecie. Ja tak właśnie robiłam, no i to jest właśnie ta oszczędność czasu, ja tak właśnie, słuchajcie, robiłam z suszarką i po prostu trzymałam sobie szczotkę tą z łosia dzika z DENI CARTE. A teraz, słuchajcie, mam dwa w jednym, także nie muszę już na dwie ręce, słuchajcie, się szarpać. I możecie to zrobić w ten sposób, że suszycie i na końcówce nawijacie sobie i po prostu trzymacie i podkręcacie automatycznie i zobaczcie, ona w ogóle nie plącze włosów.
No i tak ładnie układa, także daję Wam znać. Pisałyście mi też na Instagramie, że po prostu boicie się, że ja ją Wam pokażę, ona się wyprzeda, ale jest, słuchajcie, jeszcze na kobiecy, zresztą dziewczyny zrobiły zapas, bo to jest naprawdę świetny pomysł na prezent, także myślę, że to jest taki naprawdę genialny gadżet. No ja bym powiedziała, że w tym momencie po prostu taki niezbędnik, no naprawdę pięknie układa włosy, także ja jestem tym niezbędnikiem zachwycona, naprawdę. Bardzo, bardzo mi się fajnie sprawdza ta szczotka i co jest dużym plusem, to to, że ona jest naprawdę gruba, duża, więc ona Wam nie ciągnie właśnie przez to włosów, nie plącze ich. Ma dwie strony, które czeszą tak naprawdę dookoła, więc jak sobie nawijacie tak włosy, to po prostu czeszecie i ten strumień powietrza się rozprasza na całą szczotkę. No i jest poręczna. Jedyny jej minus, to mi też pisałyście, że jest głośna, natomiast no ja nie zwracam na to uwagi, bo słuchajcie, Ksawcio już jest wtedy w żłobku, ja nie mam kogo budzić. Po prostu suszę włosy, skupiam się 5 minut na suszeniu i naprawdę mi to przyspieszyło w ogóle suszenie włosów. Także następnym razem sobie też będę suszyć z góry do dołu. I to też Wam odbije od nasady włosy, także nie wiem, ja chyba kupiłam sobie 2 miesiące temu nową suszarkę i powiem Wam szczerze, że teraz chyba ją zamienię na to. Pisałyście mi, że jest Dysona za 2000, że jest jakaś za 200 Brauna, ta słuchajcie kosztuje, nie wiem, 70 zł. No myślę, że od tej warto zacząć, zobaczyć w ogóle, czy ten gadżet Wam się sprawdzi. No jak nie szarpie włosów, nie ciągnie, nie przepala ich, no to myślę, że warto. Naprawdę super, także no ja jestem bardzo zadowolona. No a słuchajcie, taki też niezbędnik, który myślę, że Wam się sprawdzi fajnie w makijażu, to oczywiście pędzel Jessup. Ja o nich wielokrotnie Wam wspominałam. Ja uwielbiam te pędzle, one są przede wszystkim świetnej jakości, nie rysują się, nie ściera się rączka, ładnie się nimi przede wszystkim pracuje i stwierdziłam, że Wam pokażę dzisiaj taki troszeczkę inny zestaw niż wszystkie, bo przeważnie są czarne, białe, srebrne, natomiast dzisiaj Wam pokażę żółte, są też jeszcze miętowe, też mi się bardzo podobają. A to jest świetny zestaw, słuchajcie, na prezent, ponieważ ma kosmetyczkę, ma piękne zabezpieczenie. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Przede wszystkim bardzo elegancko, muszę Wam powiedzieć. I co jest ważne, tutaj mamy piękne pędzelki. Nie pamiętam, ile jest w zestawie, zaraz Wam policzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 10 pędzelków. Moja mama jest też bardzo zadowolona, słuchajcie, z Jessup. Ja jej kilka dałam, bardzo jest zadowolona i zobaczcie, jaki piękny pędzel. No naprawdę, powiem Wam, że ten zestaw jest super. Nie ma z tyłu, ale ja Wam dam linka. Ten mi się bardzo podoba, ten żółty i ten miętowy jest naprawdę świetny. W ogóle jakość włosia Jessup jest po prostu fenomenalna. Tutaj mamy 102 Silk Finish, czyli możemy sobie nakładać puder. Ten jest też bardzo fajny, już Wam pokazuję. O, takie jajko. Do konturowania też będzie fajne, do nakładania różu, rozświetlacza, pudru. W ogóle te wszystkie pędzle marki Jessup są niezwykle uniwersalne. Ja je bardzo lubię za to, że mam po prostu komfort pracy, bo tak naprawdę zastępują mi często kilka pędzli. One są przede wszystkim o takim ciekawym kształcie, bardzo miłym włosiu, są świetnie wykonane. No i jeżeli za, nie wiem, kilkanaście złotych macie po prostu duży zestaw, nie wiem, 70 zł za 10 pędzli, to moim zdaniem się bardzo opłaca, także jest mnóstwo tych zestawów. Ja Wam taki podałam przykładowy, bo ten mi się po prostu najbardziej spodobał, ja już kilka mam, więc szukałam czegoś takiego ciekawego. No i tutaj macie różne rozwiązania, jak korzystać z pędzelków. Ta kosmetyczka mi się bardzo podoba i muszę Wam powiedzieć, że ja ostatnio jestem freakiem, jeżeli chodzi o kosmetyczki. Bardzo mi się fajnie sprawdzają do pracy.
No a że z tyłu widzicie ładne świece, to Wam dzisiaj pokażę bardzo fajne rozwiązania na prezenty, które naprawdę wyglądają pięknie. Ja specjalnie nie rozpakowywałam tej z Flagoli by Paese. To jest jedna z moich ulubienic, to już dobrze wiecie, czekoladowa jest fenomenalna. Są też mniejsze wersje, więc możecie na przykład komuś jako dodatek do prezentu. Są duże i małe, więc tutaj macie kilka rozwiązań. One są, słuchajcie, pięknie w ogóle zapakowane. Ja Wam pokażę, bo ja mam już dwie świece Flagoli. Ta jest, słuchajcie, moją trzecią. I co mi się najbardziej podoba w tych świecach, to to, że one pięknie pachną i one faktycznie pachną. One pachną bardzo ładnie. Tutaj mamy rzeźka Energia z trawy cytrynowej i eukaliptusa. I to jest, słuchajcie, też fajne rozwiązanie do łazienki. Oj, powiem Wam, że w ogóle tak soczyście pachnie. Tak jak otworzyłam tą świeczkę, mówię wow. Bardzo podobna do tej z Shaidir. Bardzo podobna, jeżeli chodzi o zapach. Także jeżeli tamta się Wam podobała. I co mi się podoba, to to, że jest taka ładna nakrętka, więc po prostu ją gasicie, przykładając taki właśnie zakrycie. Bardzo ładnie wygląda na półce, zresztą no, tam są dwie takie ładne, czekoladową i mam różaną. Słuchajcie, różana też jest piękna, także jak lubicie takie właśnie otulające zapachy, to też macie z tej gamy kilka właśnie takich przyjemnych, a odświeżający właśnie takie, ja specjalnie, słuchajcie, taki wybrałam. Ja świecę zawsze kupuję co roku mojej babci na prezent i ona naprawdę je pali, ona uwielbia świece i jak czasami rozmawiamy, to o, ja miałam taką świetną od Ciebie świecę, ale ona ładnie pachniała, ja tak sobie codziennie paliłam, w ogóle moja babcia też w łazience pali świeczki i w salonie. No, ona jest po prostu maniaczką, jeżeli chodzi o takie gadżety. W związku z tym też jest bardzo fajny pomysł na prezent, czyli Yankee Candle kominek. Nie wiem, to są chyba już naprawdę takie zamierzchłe czasy YouTube'a, kiedy te kominki się pojawiały i to była, słuchajcie, taka radość, kiedy mogłyśmy sobie kupić wosk, mogłyśmy sobie kupić świecę. Ja pamiętam, że wtedy naprawdę był na to szał i to jest bardzo klimatyczne, jak macie już swoje mieszkanie, to jest taka dodatkowa przyjemność, że po prostu sobie stawiacie świeczki, robicie romantyczny wieczór, a woski są, słuchajcie, świetne, bo możecie wkładać do lodówki kominek, po prostu podważać i zamieniać zapachy, także nie musicie palić jednej świeczki, tylko po prostu sobie kupić taki kominek i tutaj macie do wyboru trzy woski, bardzo fajny zestaw prezentowy i to jest, słuchajcie, Yankee Candle Christmas Eve, tutaj mamy właśnie jakiś świąteczny, mamy też kolejny świąteczny i mamy jakiś chyba jakiś taki lawendowy chyba, z tego co widzę. Powiem Wam, że to jest naprawdę świetny pomysł na prezent. Bardzo, bardzo mi się podoba zamysł. Ładnie wygląda, łatwo zapakować w jakiś, czy torebkę, czy na przykład papier, taki świąteczny. Także słuchajcie, dwa pomysły, jeżeli chodzi o woski i świeczki. Słuchajcie, dla mnie moim zdaniem genialne rozwiązanie, bardzo mi się to podoba i powiem Wam, że zaskoczyłam się, bo ładnie wygląda ten cały zestaw. On ładniej wygląda, słuchajcie, na żywo niż na stronie, także dla mnie bardzo fajny i tutaj wszystko widać. Są trzy woski, jest taki właśnie ładny kominek, no i słuchajcie, świeca, rewelacyjne rozwiązanie. A teraz Wam pokażę coś z Takiego uprzyjemniania sobie czasu właśnie w grudniu. I to też jest świetny pomysł, żeby po prostu otworzyć wszystkie okienka na raz i powrzucać różne jakby dodatki do prezentów swoim najbliższym. Taki oto kalendarz adwentowy Wianek. Ja już, słuchajcie, wczoraj otwierałam sobie pierwsze okienko, bo ja z dużym wyprzedzeniem nagrywam dla Was filmy. W razie gdyby Ksawcio, wiecie, ze żłobka wrócił z gilem, no to <laughs> słuchajcie, muszę nagrywać trochę wcześniej. I otworzymy sobie wspólnie może drugie okienko. Ja Wam pokażę, co jest w środku. O, słuchajcie, jakiś słoiczek. I to jest nawilżający krem do twarzy na dzień. Tutaj mamy, słuchajcie, różne marki i macie wyszczególnione, co jest właśnie w każdym okienku. Tutaj mamy aloesowy, nawilżający krem do twarzy na dzień. Aloesowe, a aloelowe, aloesowe, aloesowe. Więc tutaj macie Biolaven, macie Wianek, macie właśnie <laughs> aloesowe. <laughs> Także Deutus jest chyba właśnie Sylveco. Macie dużo takich fajnych marek właśnie tej marki głównej Sylveco, więc tutaj myślę, że to jest ta sama firma. To jest bardzo fajny pomysł na prezent. Muszę Wam powiedzieć, że piękny. Piękny w ogóle to jest kalendarz. Bardzo mi się podoba ogólnie otwieranie go na Instagramie. Także sobie zobaczymy ten krem. Ja, słuchajcie, moja babcia hurtowo kremy, także to będzie świetny po prostu pomysł, żeby je rzucać co jakiś czas, robić takie prezenty tak na co dzień. Nie pachnie, słuchajcie, praktycznie w ogóle, ale ma taką fajną konsystencję, taką mięciutką, jedwabistą. Także zobaczymy, ale w ogóle to są takie jakby, to tak przypomina takie kremy robione w aptece, tak jakbyście po prostu miały na świeżo zrobiony krem, to on 3 miesiące ma daty ważności. No zobaczymy, słuchajcie, to są bardzo fajne kosmetyki. Ja wczoraj miałam hydrolat chyba z... Hydrolat lipowy albo z opuncji? Zaraz Wam powiem. Hydrolat z nagietka. No, także wczoraj był hydrolat z nagietka, a słuchajcie, w trójeczce będzie krem pod oczy Biolaven. No, może Was trochę zachęciłam, bo wiem, że bardzo lubicie tą markę, w związku z tym kalendarz się bardzo opłaca. Dalej, słuchajcie, dalej przechodzimy sobie do takiego zestawu fajnego z marki Holika Holika. Ja ogólnie Wam dzisiaj pokazuję zestawy, bo myślę, że to jest bardzo szybkie rozwiązanie, bardzo proste. No a te niektóre zestawy, muszę Wam powiedzieć, że w ogóle zestawy mi się kiedyś kojarzyły z takimi kosmetykami, które po prostu producenci chcą się ich pozbyć, a teraz naprawdę robią takie fajne zestawy prezentowe. Także to jest, słuchajcie, genialne, w ogóle pięknie wygląda. Szata graficzna, taka choinka, zieleń, taka piękna, butelkowa. No i mamy w środku żel aloesowy, czyli coś do olejowania włosów i coś pod prysznic. Wiem, że bardzo lubicie te zestawy, no a teraz macie wydanie świąteczne, także o, zobaczcie, tutaj są takie wielkie butle, także one się bardzo opłacają. W zestawie w ogóle wychodzi taniej, 92% aloesu, Holika Holika. No powiem Wam, że to jest genialne. Ja w ogóle uwielbiam żele aloesowe. Używam ich do olejowania na zmianę z brzoskwiniowym, teraz kaktusowym.
U mnie to jest towar deficytowy, także to się na pewno przyda, to jest bardzo fajny zestaw i w ogóle pięknie wygląda pod choinką, także myślę, że się ze mną zgodzicie. No i słuchajcie, na zakończenie chciałam Wam pokazać bardzo ciekawą rzecz. To jest, słuchajcie, taki prezent. I mamy rozdanie za kobiecą dzisiaj, także pokażę Wam, co jest w środku. Tylko słuchajcie, teraz trzeba otworzyć tutaj, o. No dobra dziewczyny, udało się otworzyć kulę, bo słuchajcie, trzeba ją po prostu podklejać po bokach. I zobaczcie, co się kryje w środku. To jest, słuchajcie, w ogóle fajny pomysł na to, żeby na przykład zostawić sobie dół tej miseczki i włożyć na przykład świąteczne cukierki. No, myślę, że to jest bardzo fajny patent. Przede wszystkim bardzo ładnie to wygląda. Tutaj się jakby wylewa czekolada, więc nawiązuję do świąt, ponieważ święta nam się kojarzą właśnie z czekoladą, słodkościami. Więc jeżeli dostaniecie, ja na przykład dostaję od babci taki wór, słuchajcie, świątecznych smakołyków, to tutaj sobie to wszystko powrzucam. A w środku mamy paletkę, mamy pomadkę, taki błyszczyk i mamy finish spray. O, słuchajcie, dzisiaj nie użyłam, to sobie przetestujemy. Zapach, o, bardzo, bardzo przyjemny, bo to jest taka wiśnia z wanilią trochę. To jest w ogóle bardzo kultowy zestaw marki Makeup Revolution. Zobaczymy sobie paletkę. O, paletka też jest bardzo ładna, zobaczcie. Ma takie fajne kolory. No powiem Wam, że na święta zawsze szalejemy z kolorami na oczach i później na Sylwestra, także myślę, że coś też wykorzystamy do makijażu takiego sylwestrowego, bo też dla Was taki szykuję. Także słuchajcie, taką wielką kulę z takimi cudownościami w środku. Myślę, że to też będzie fajny pomysł na prezent. Możecie to po wygraniu postawić komuś pod choinkę. Taka kula, słuchajcie, będzie na rozdanie. Oczywiście warunkiem jest bycie moim subskrybentem. To jest, myślę, że jeden z takich chyba najprostszych warunków, które możecie spełnić, klikając tutaj dzwoneczek na dole i obserwując nasze profile na Instagramie Ekobiecej oraz mój skintherapy22. Także dziewczyny, mam nadzieję, że rozdanie Wam się podoba. Jest iście świąteczne. Później możecie wykorzystać tą kulę naprawdę na wiele sposobów. Możecie sobie trzymać różne rzeczy w niej. No i albo wyjmować po prostu na święta i właśnie korzystać na przykład z tej części dolnej do świątecznych smakołyków. Także mam nadzieję, że pomysły na prezenty świąteczne Wam się spodobały. Słuchajcie, suszarka petarda. No pięknie ułożyła włosy i w ogóle zobaczcie, jaki połysk. Także jestem mega zadowolona. BlendyGo, słuchajcie, też bardzo się szybko wyprzedaje, także koniecznie wpadajcie na stronę. Tam są też przepisy, więc odsyłam Was na ich Instagram. No dużo jest, słuchajcie, fajnych inspiracji, jeżeli chodzi o gadżety, a ten blender nie jest drogi, więc myślę, że jak na taki wydatek świąteczny naprawdę będzie w punkt, jeżeli chodzi o przyszłe koktajle. Słuchajcie, zbliża się też wyzwanie styczniowe, na pewno będziecie miały dużo postanowień, że ćwiczymy, jemy zdrowo, więc myślę, że blendy go się naprawdę Wam przyda. A szczotko-suszarka, słuchajcie, przyda Wam się po prostu w takiej codziennej rutynie. No i powiem Wam, że naprawdę super. A te zestawy czy świeczki możecie komuś naprawdę sprawić ogromną przyjemność, stawiając pod choinką. Także co, zapraszam Was na rozdanie, na obserwowanie mojego kanału i widzimy się w kolejnych inspiracjach na prezent. Będziemy troszeczkę wybielać zęby, no słuchajcie, dużo się będzie działo, więc walczymy o piękny uśmiech, piękną figurę, zdrowo jemy, pięknie się malujemy, dziewczyny, błyszczymy. Także ja się z Wami żegnam, widzimy się w kolejnych filmach, trzymajcie się, hej!